Dzień dobry kochani, witam Was. W dzisiejszym dniu mam godzinę 12, a ja stwierdziłam, że pokażę Wam, jak wygląda moja standardowa sobota. Rzecz, którą powtarzam Wam bardzo często, pamiętajcie, że nie każdy mój dzień jest taki sam, nie każdy mój dzień jest na tyle produktywny, jak Wam się wydaje. W internecie są wyidealizowane kadry, nie możecie wierzyć w wszystko to, co się dzieje w internecie w 100%, dlatego przyjmijcie taki film z dystansem. Pamiętajcie, że te filmy są tylko i wyłącznie nagrywane w dobrych intencjach i nie chcę, aby nikomu sprawiły one nieprzyjemność. Jestem dzisiaj, słuchajcie, w naturalnym wydaniu, ale postanowiłam, że będę się zdecydowanie częściej pokazywać bez makijażu. A więc ja się teraz przebieram i idę na spacer z psem. Mamy naprawdę bardzo słabą pogodę, wieje wiatr, pada nawet troszeczkę deszcz, nie ma słońca, ale od czasu do czasu naprawdę zależy mi na tym, żeby wyjść na ten spacer.
Witam się z Wami już troszeczkę później, aczkolwiek w tym samym miejscu. Za 20 minut mamy godzinę 14. Gdzieś tak o godzinie 17 wychodzimy z domu. Za niedługo też pójdę robić jakieś zdjęcia na Instagrama, bo ostatnio zaczęłam bardzo często publikować jakieś rzeczy na Instagramie. Więc zapraszam Was na mojego Instagrama, tutaj macie nazwę. Hejka, witam Was, mamy teraz godzinę 16. Ja stwierdziłam, że podczas gdy będę się przygotowywać, zrobimy sobie takie małe Get Ready With Me. To swego czasu było bardzo popularne, ja też chciałam nagrać nawet oddzielny odcinek w tej tematyce. Zepnę sobie moją grzywkę, której już prawie nie widać. Tak to będzie wyglądać, spięłam sobie moje włosy klamrą. Tak się prezentuję ja bez makijażu. Ostatnio coraz częściej pokazuję Wam się bez makijażu, ale bardzo lubię wychodzić z mojej strefy komfortu, więc to jest właśnie bardzo duży krok. Ja nigdy na swojej twarzy nie miałam podkładu i raczej nie planuję, aby to się w najbliższym czasie zmieniło. Pierwszym krokiem w moim makijażu jest SPF. To bym zapomniała o tym, a to jest bardzo ważne. To jest SPF, którego używam, jest to SPF z Pharmaceris. Bardzo, bardzo długo z niego korzystam i nie kończy mi się on. Jeżeli chodzi o korektor, którego używam, to jest korektor z Eveline. To jest moje nowe odkrycie, bo zawsze używałam tego korektora z Lovely. Zawsze używałam tego korektora i teraz tak naprawdę zdałam sobie sprawę, jaką on jest tragedią. Naprawdę strasznie ciemnieje, nie ma idealnego odcienia pode mnie, a jednak ja jestem dosyć bardzo blada. Korzystałam też kiedyś z takiego, gdyby nie to, że kupiłam sobie zły kolor, to też on byłby jak najbardziej spoko. Teraz tak naprawdę bardziej nadaje się na bronzer.
Ale jest to już moje drugie opakowanie właśnie tego korektora i polecam wam go jak najbardziej. Będę się tutaj patrzeć, bo tutaj mam lusterko i tutaj mam olbrzymie lusterko, ale stwierdziłam, że jednak przyniosę sobie to mniejsze, aby nie patrzeć się jakoś bardzo w otchłań. Póki co wyglądam troszeczkę blado, ale na spokojnie za chwilę przyciemnimy sobie to pudrem. Jeżeli chodzi o puder sypki, który używam, to jest puder z Wibo, jest już bardzo wycieńczony przeze mnie, ale mam nowe opakowanie i tutaj będzie go bardziej widać. To jest taki puder, on kosztuje 20 parę złotych i uważam, że jest jednym z lepszych drogeryjnych pudrów. Zastanawiam się, na jaki temat sobie z wami pogadać, bo nie mam za bardzo takiego tematu i nie wiem, czy mam gadać właśnie na jakieś takie totalne bzdury, czy jednak chciałabym poruszyć jakiś jeden, ale poważniejszy temat. Ostatnio bardzo wkręciłam się w czytanie książek. Mam jedną książkę tak naprawdę taką fajną w tematyce, która mnie interesuje, jest to Potęga Podświadomości. I to jest książka, którą chyba zna już naprawdę każdy. Zawsze byłam przeciwniczką, znaczy nie tyle co przeciwniczką, ale po prostu nie lubiłam czytać książek. Bardzo zmieniłam już swoje nastawienie. Tak naprawdę jestem dziś dopiero na jakimś 5. rozdziale, chociaż ja tak nie czytam tej książki dokładnie rozdział po rozdziale, ale tak mniej więcej jestem już właśnie na 5. Jestem naprawdę zakochana. Jest tam parę rzeczy, z którymi się nie zgadzam, jest tam parę poglądów, z którymi no nie mam wiele wspólnego. Ja tak naprawdę niedawno zaczęłam korzystać dopiero z różu, więc nie mam jeszcze jakiegoś fajnego. Jedyny róż, jaki mam, to mam w takiej paletce. Tak wiem, ta paletka wygląda naprawdę bardzo profesjonalnie, ale róże są naprawdę bardzo ładne. Nie zwracajcie uwagi na te cienie, one wyglądają strasznie tandetnie, tak samo jak te pomadki. Przed chwilą sobie zdałam sprawę z tego, że w czerwcu będzie rok, odkąd nagrywam na YouTubie. Wiem, że dopiero teraz mamy luty i jeszcze jest naprawdę wiele czasu, ale naprawdę nie wiem, kiedy to minęło. Ja pamiętam te emocje przy wstawianiu pierwszego filmu na YouTube'a. To dla mnie się stało już tak ogromną codziennością, że to jest wręcz przerażające. Ja się bardzo cieszę z tego, że pomimo wszelkich przeciwności ja nadal działam na YouTubie, nadal cieszę się z tego, że tworzę i nadal to tworzenie sprawia mi naprawdę olbrzymią radość. Wciąż nie mogę w to uwierzyć, że to trwa już rok. Rok zawsze wydawał mi się takim bardzo długim okresem. Jestem bardzo wdzięczna za to, że Was mam. Naprawdę to jest chyba najlepsze, co przydarzyło mi się w ostatnich latach. Pomimo wszystkich, tak jak Wam mówiłam wcześniej, przeciwności losu, jestem bardzo, bardzo wdzięczna za to, że tworzę w internecie. Jestem bardzo też dumna z samej siebie, że mam tą motywację i to robię. I wiem, że to tworzenie ma sens. Przerwę teraz na chwilę. Jeżeli chodzi o tusze, które używam, to jest Maybelline Sky High i Max Factor 2000 kalorii. Wracając do tematu nagrywania. Strasznie nie mogę w to uwierzyć, że Was jest tyle. Nigdy na oczy nie widziałam 1000 osób. Nie jestem w stanie wyobrazić sobie tego, ile tak naprawdę Was jest. Dla mnie to jest tak bardzo abstrakcyjna myśl, że ja na swoim koncie mam więcej subskrybentów niż osób na mojej wsi, na której mieszkam. Jest to naprawdę cudowne uczucie, dziękuję Wam bardzo, wiem, że przypływacie z dnia na dzień coraz częściej i liczę na to, że stworzymy sobie kiedyś taką fajną, fajną armię. Dopóki ja żyję, to ja się nie poddaję, więc jeszcze troszeczkę będziecie musieli zdzierżyć mojej twarzy, ale wydaje mi się, że z odcinka na odcinek te filmy są coraz lepsze I wiem, że za niedługo będzie to naprawdę fajny poziom. Na pewno nie są to moje najpiękniejsze, ani najrówniejsze kreski. Nie wyszły one dobrze, bądźmy szczerzy. Ale postaram się je może trochę uratować. Jakoś to już powoli zaczyna wyglądać. Powoli, bo powoli, ale najważniejszy jest efekt końcowy. Ja już jestem gotowa, a więc jedziemy. A więc tak jak widzicie, ja już na twarzy nie mam nic. Mamy gdzieś pół godziny po północy, więc ja już lecę spać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że film ten Wam się spodobał. No i widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że jak najszybciej. Postaram się, aby te filmy były teraz coraz częściej, więc dajcie znać, czy jesteście tym usatysfakcjonowani. I do zobaczenia za tydzień.